Jasiu, a co to za zielony ciągnik? Jak się nazywa?
Daddy.
No a tak sporo osób gdzieś tam po drodze właśnie pytało, jakie odmiany pszenicy, rzepaku sieję. No nie miałem okazji jeszcze o tym wspominać. Jest taka firma przy rzepaku, francuska, której nawet nie wiem, jak nazwę za bardzo wymienić. Cauusade się pisze, ale podobno się wymawia Kozadę? Kozadę, no właśnie. To jest ciężki temat z wymawianiem nazwy, ale w sumie nie ma to jakiegoś specjalnego znaczenia. Ważne jest to, co jest na polu. Na rynku, co my mamy w ogóle na rynku? 150 odmian, więc jest z czego wybierać. No ja też trochę u siebie w gospodarstwie się natestowałem. Praktycznie co roku mam inną odmianę, no nie ma co się oszukiwać i powiedzmy szczerze, że jeszcze nie dotarłem do takiej, przy której bym się jakoś specjalnie dłużej zatrzymał. Tak samo jest z pszenicą zresztą. I co ja takiego robiłem, żeby znaleźć jakąś ciekawą odmianę? Oczywiście zaczęło się od grzebania w internecie. No i tam trafiłem na poletka doświadczalne Top Farms Głubczyce, czyli takiej spółki, która ma jedyne 12,5 tysiąca hektarów. No i robili sobie takie doświadczenia, mieli tam na polach 45 odmian bodajże. I akurat ta Memori wypadła tak, że zabrakło jej bodajże 50 kilo do 5 ton w zeszłym sezonie, czyli takim, gdzie wody brakowało, chociaż nie wiem, jak to u nich na terenie wyglądało, ale uzyskała bardzo dobry wynik, bodajże była druga pod względem wydajności. Mała poprawka, w Top Farms Głubczyce wypadła najlepiej, natomiast jeżeli chodzi o drugie takie lekko duże gospodarstwo, już tylko 8,5 tysiąca hektarów, kombinat rolny Kietrz, no to tam właśnie była na drugim miejscu, ale znowu pod względem plonowania wypadła tam lepiej, bo tam było bodajże 5,8 tony w sezonie 2018, więc bardzo, bardzo dużo. I tam akurat też były poletka, około ponad 50 odmian testowanych na gospodarstwie, więc trzeba przyznać, że Jest się czym chwalić. Dobra, bardzo krótko na temat tego, co było w zeszłym sezonie. Siałem około 25 sierpnia, czyli tak terminowo. Obsadę zakładałem około 40 chyba dwóch roślin, ale wyszło nieco więcej. A pod względem głębokości siewu, no to wysiewałem na około 2 cm. To też był taki temat, że szukałem tej wilgoci w ziemi, akurat było dosyć sucho, więc poszedł nieco głębiej. Normalnie bym go zasiał na centymetr, ale tak, żebym miał trochę wilgoci, poszedł na 2. No i efekty są widoczne. W zeszłym roku jeszcze miałem tutaj mega problem z mszycami. Naprawdę to były po 3-4 zabiegi i nie mogłem sobie z tym poradzić. Przymrozki, przychodziłem sobie na pole, brałem taki liść, odwracałem na tą spodnią część, a tam mszyce i myślę sobie, no już pewnie załatwione. Ale tutaj zaczynam je tam leciutko smyrać, a się okazuje, że one sobie nic z tego nie robią. Wracam po nożyk i suwmiarkę, wyrwiemy sobie jakieś rośliny, zobaczymy, jak wygląda korzeń, przetniemy tą roślinę, bo zaczął się odpowiedni czas na regulację, czyli na ochronę fungicydową i skracanie tego rzepaku. Znaczy odpowiedni czas. Ja muszę się przyznać, że już to tutaj zrobiłem, ale u Was może być praktycznie już ten moment za chwilkę do zrobienia. No, także u mnie regulacja wykonana, ale trzeba przyznać, że masakrycznie idzie do góry. Jest bodajże 2 kwietnia? Jakoś tak. 2 kwietnia, a już pąki kwiatowe na wierzchu. Dobra, roślinka do góry. Teraz, żeby ją wyciągnąć. Siedzi. Dobra, tak wygląda roślina. No, ona ma już teraz ile? Więcej niż 20. Naprawdę, poszła do góry. Dobra, czyli tak. Oglądamy sobie korzeń. Niech ja go trochę z ziemi odtrzepię. Tak wygląda korzeń. Tutaj już widać z góry pąk kwiatowy. I to jest właśnie ten moment, kiedy musimy bardzo zwracać uwagę na słodyszka rzepakowego, bo właśnie w takich pąkach lubi sobie siedzieć i już jeden owadzik na takim pąku zrobi nam naprawdę taki bałagan, poodgryza wszystkie tutaj pączki. No i będziemy mieli lipę z plonem. Wyrwę jeszcze jedną roślinę, ale tutaj już widać tematy z borem.
Może na jakiejś innej będzie lepiej widoczne. Albo czekaj, ten korzeń, który... O, dobra. Może drugą część rośliny będzie lepiej widać. Tutaj pojawiają się takie tematy z niedoborem boru. Pojawiają się takie puste przestrzenie. No, bor jest bardzo mobilnym pierwiastkiem i trzeba go dostarczać często. Jeżeli nie ma go w glebie, a najczęściej go nie ma, bo chyba 80% gleb w Polsce ma niedobór tego składnika. I co jeszcze? Bardzo dużo osób, znaczy może nie bardzo dużo osób, ale pojawiają się na jakichś forach rolniczych tematy, gdzie ktoś widzi tutaj taki zgnity korzeń w tym rejonie. I to wcale nie musi być niedobór boru, bo tak gdzieś widzę później komentarze lecą bor, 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 bor. A jeżeli jest taka sytuacja ze zgnitym korzeniem już, to może być sucha zgnilizna kapustnych, która z liści przedostaje się tutaj do korzenia i mogą być właśnie takie objawy, że ten korzeń jest tutaj taki cały brązowy. Takie skracanie, nie wiem, czy to w ogóle można nazwać skracaniem, bardziej regulacją tego łanu, bo zależy nam na tym, żeby zastosować środek i żeby przyhamować tutaj ten pęd główny, czyli ten na środku, tak żeby on nie szedł sam do góry, tylko żeby te boczne rozgałęzienia też nam robiły plon, żeby on później równo, równo dojrzewał, no i żeby osiągnąć fajne wyniki właśnie z tych takich bocznych tematów. Tutaj już widać zawiązki pąków kwiatowych. Dobra, starczy o rzepaku. Chodźcie na chwilkę na gospodarstwo. Poglądamy sobie maszyny. Nie wszystkie, ale będzie taki wstęp do siania buraków i zobaczymy siewnik. Musimy zrobić trochę miejsca na pokazy tutaj oto tego sprzętu, który będzie używany intensywnie w kolejnym odcinku. Także trochę JCB do tyłu. A tutaj ulubiony ciągnik mojego syna. I myślę, że to jest dobre miejsce na wstawienie tego, do jakiego ciągnika najbardziej lubi chodzić. Jasiu, a co to za zielony ciągnik? Jak się nazywa?
Daddy.
Jak się nazywa?
Pompę ostatnio wymieniałem. Paliwową. Ale może się zacinać? Aż tak? Jest wymieniona na używaną. Po regeneracji. Co to za temat? Dałem trochę więcej gazu. Tak jakby się nie chciało cofnąć, poszło do końca. Jakby się listwa zacięła? Nie, na pewno nie. A może? Dobra, jeszcze raz podejdziemy. Dobra, próba odpalenia. Piękne dźwięki, piękne. No i zobaczcie, pierwszy ciągnik mojego taty. Jaka piękna maszyna. A za tą maszyną mamy ten oto siewnik do buraków firmy, już mówię, znowu nie wiem, czy dobrze wymówię, schmotzer podobno. Także jest 6 rzędów co 45 cm i tutaj taka nietypowa rzecz dorabiana przez nas już. To jest bodajże z takiego pielnika starego siedzonko. Po to, żeby sobie tutaj usiąść i pilnować, czy wszystko dobrze sieje. Tutaj mam taki patyczek, jakby coś się tam też zapchało, no to postukam i sprawdzam, czy wszystkie sekcje dobrze wysiewają.
A to co to jest?
Co? To mówiłem o tym siedzeniu. To?
A to!
A to? Ty, ale to tu jest przyspawane drutem na stałe. To jest wełniana poduszka. Bardzo dobra, jeżeli macie jakieś bóle kości. Także ja tutaj sobie siadam i to spełni również funkcję grzewczą, poza takimi właściwościami leczniczymi. Kółeczko, które trzyma głębokość, tutaj reguluje sobie na głębokość wysiewu, czyli idzie po ziemi. Tutaj jest redlica wysiewająca, która formuje rządek, do którego wpada tutaj nasiono. Tutaj jest aparat wysiewający, no nie będę omawiał jego budowy. Później kółeczko, które tego buraczka dociska, a tutaj to zamyka rząd, do środka zasypuje. No i tyle. I cała budowa tego skomplikowanego siewnika.
Dopiero teraz zauważyłem w tej oponie, jakie tu są braki wielkie. Nawet nie w bieżniku specjalnie, bo jest w miarę, ale brakuje trochę wiatru, także szybko do dopompowania. Jeszcze nie powinno nic się dziać, dojedziemy pod kompresor. Ile tu wiatru jest? No, jedna atmosferka. Jedna atmosfera była. A powinno być? Oto jest pytanie. Na razie na oko zrobimy. Ten sprzęcik i tak już będzie prawdopodobnie czekał do kolejnego siewu buraków. Rok czasu. Nie, może jeszcze gdzieś się po drodze przepali na chwilę. A jeszcze Wam pokażę fajny sposób, jak sprawdzić, czy ciśnienie w oponie jest odpowiednie. No, tak, to jest bardzo profesjonalne i działa. I jest dobrze. Patrząc na naciśnięcie kciukiem jest ok. Także zostawiamy. Na dzisiaj to tyle. Rzepak, siewnik, a już w kolejnym odcinku w niedzielę o godzinie 10 siew buraków cukrowych na wielką skalę tym oto sprzętem.